Siemano widzowie, na dzisiejszym odcinku sobie zagramy w tą grę taką, no superbohaterowie i tak dalej. Dobrze już ją znacie, bo na moim kanale chyba nagrywałem już ją tak dwa razy, ale na pewno raz. Nie wiem ile, nie wiem czy dwa, czy trzy w ogóle, znaczy czy dwa, czy jeden, ale na pewno raz. No i my sobie zagramy dzisiaj najlepszymi postaciami w tą grę, bo ta gra jest dość znana i jak, nie wiem, jak chcecie być najlepszym w tej grze, no to są takie dwie postacie, a w sumie najbardziej to jedna. Ale najpierw zacznijmy od tej gorszej. Jeden jest w złoczyńcach, a jedna jest z superbohaterów. No i mówię jedna. O, tu jest ile dziewczyn? Jedna. Niewidzialna kobieta. I w ogóle ja nie wiem, jak to jest przetłumaczone, bo na pewno tak ona się nie nazywa. Nawet jej nie znam. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy znacie tą superbohaterkę, ja nie. Ale pod jedynką, jak widzicie, ma moc niewidzialności. Jakby ja widzę siebie tak jako przezroczysty, ale inni w ogóle mnie nie widzą. Na przykład, o, możemy zobaczyć na jakim przykładzie. Nie wiem, na nim niech będzie. Patrzcie na to. Teraz mnie nie widzi. I teraz nagle mnie widzi. No i właśnie, ona ma taką tarczę, ale ta tarcza nie <laughs> działa ogólnie. Ma takie coś, że... Dobra, o kurde, widzi mnie, bo teraz mam to. Dobra. Ma takie coś, że może przytrzymywać i ma takie coś, to jedyna rzecz, która bije, to ma coś takiego i to też bardzo odpycha. O, i patrz, nie widzi mnie. Patrzcie, widzowie. I on teraz ma takie... Kolego! Dobrze, a tak? Nie! Ej! Kolejna nie bije. Dobra, ale ona mnie widzi. Znaczy nie, nie widzi, bo no, jakby ja ją widzę, bo ona nie ma włączonego. Dobra, nara. Nie! O nie! Kurde. No. On jest mocny, no on jest bardzo mocny i dlatego no jest też właśnie on jest najlepszym ogólnie, jakby moim zdaniem. Gram w tą grę dosyć często, każdym grałem. No i on jest bardzo dobry, ale nie, w sumie też jest jedna OP postać, ale ona nie jest aż taka mega OP. Ale no to dobra, no to do tej najlepszej przejdziemy za chwilę, ale najpierw tą taką najgorszą, ale jakby i tak najlepszą z tej trójki.
I to jest piaskowy człowiek. Niewidzialna kobieta, jakiś piaskowy człowiek. <laughs> Dużo tych ludzi i tak dalej. No i on w sumie jakby, on nie ma nic takiego mega, ale nie wiem w sumie czemu, ale jest dobry. Po prostu, o, jak mamy coś takiego, to możemy latać i nikt nas nie może bić. Ale nas widzą. O, i możemy zrobić chyba im taką mgłę, że nas nie widzą, że jakby nic nie widzą, nie wiem. O, i oni mnie próbują bić, jak widzicie? Nawet to mnie nie dotknęło, jakby dotknęło trochę chyba, ale jakby nie zadało mi HP. Mam jeszcze taki młot, ten młot dużo zadaje. Mogę jeszcze być takim gigantem i wtedy mam więcej HP. No i mogę chyba zrobić też jakąś zamieć. Oj, chyba wtedy ludzie nic nie widzą, nie wiem, może właśnie wtedy. No i tak ten gościu działa. O, patrzcie, ile ten widzowie młot bije. Zabiłem. O, i teraz sobie uciekam, oni mnie nie mogą bić. A nie, bo ja nie mogę latać, zapomniałem. Dobra. No to zrobimy sobie coś takiego. Pyk. I, ej, żabo. Nie. Ech. Dobrze. No i tak to się prezentuje. No, ta postać jest OP. Jest top 3. Jeszcze sobie do tych postaci wrócimy, jeszcze trochę sobie pogramy, ale najpierw musimy, jakby muszę wam pokazać w ogóle, jakie to są postacie. No i Magneto ostatni. I on może latać, a w ogóle, no, może latać, no to tam wiadomo. Jakby, w sumie nie wiadomo, no bo dużo ludzi nie może latać. I o, jest gościu. Biorę go tak, używam jedynki i mam go. Dosłownie, ja nim mogę kontrolować, to jakby nie jest cały czas. I patrzcie, klikam dwa, robię coś takiego. I kurde, prawie umierał. Nie. Ych. Nie. Dobra. Nie. No i <laughs> no, pokazałem już wam w tym kolejne ataki, czyli takie dwa auta, które strzelają i taka zmasowany atak i jak każdym atakiem trafisz, no to zabijają na hita. I to jest mega mocne, bo po prostu jak ktoś awczy, to można od razu go zabić. O kurde, no i ten. No jak widzicie, dużo ludzi gra właśnie tymi postaciami. Dobra, bierzemy tego. Ej, kogo my mamy? My mamy go, dobra. Dobrze? Nie, kurde. A, i też mamy taką tarczę i ta tarcza już serio działa. Bo jak widzicie, jak próbuję przejść, no to on jakby się glitchuje w tym. Dobra, spróbuję. O, zabiłem chyba. Nie wiem. Dobra. O!
Dobrze, dobra, zabity. No i tak ta najlepsza postać się prezentuje. O, no tutaj dużo ludzi właśnie gra tymi postaciami i on, kurde, jest ktoś niewidzialny tu. Dobra, ale spoko. Ja tu mogę badać. Dobra, bierzemy ją. Robimy tak? Dobra, ochronka. Szybko, ja nie mogę latać. Biegnij, biegnij, biegnij szybko. Czemu to tyle trwa? Nie, oni... Dobra, umieram. Nie, żyję. Dobra. Nie. Ona gdzieś tu jest. Nie wiem, dobra. Nie, nie mogę latać. Dobra. Nie. Tak, zabij go. Nie, dobra, szybko. Leć, leć. Dobrze, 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 dobrze. Dobra? Nie, zostaw mnie. No i ta tarcza jest bardzo często. Można jej użyć. No i co mi tu zrobić, jak ja mam tarczę? Dobra. Nie. Dobrze. Biegnij. Tarcza. Dobra. Musimy się... Latanie. Ona na pewno gdzieś tu jest. Tylko my jej nie widzimy. Ej, idź ode mnie. Idź, ła! Dobra. Robimy tarczę. Idziemy tu. On może robić klony. Ała. Nie, umieram. Kurde. Nie, tam była ta niewidzialna kobieta, bo ona mnie ten tak jakby, no właśnie użyła tego ataku tam, gdzie nie mogę tego. No jakby chodzić, latać, no nie mogę się ruszać przez tam kilka. No i lecimy i widzowie, teraz sobie nimi zagramy od najgorszego do najlepszego. Jakby z tej trójki oczywiście, bo z tej trójki każdy jest świetny. I jakby to nie jest tak, że je się odblokowuje od razu się wszystkim, ale to chyba jest wiadome. No i najgorszy z <laughs> najlepszych jest właśnie ten piaskowy człowiek. O, dobra. O, on też w sumie jest mocny. Dobra. Widzowie, ten młotek. Ten młotek dużo... No, widzicie. Nie, on żyje? Nie. Dobra. Oni w ogóle są podobni, bo on wali jakąś <laughs> gównem. No i to spowalnia i wtedy on też nie może być atakowany. Dobra, patrzcie na to. Widzowie, wy to widzicie? Dosłownie jest taki OP, tylko najgorsze jest to, że on nie może atakować w locie. Jest w nim najgorsze. Dobra. Nie, walona. Wiedziałem. Dobra, bijemy. Robimy się... Dobra, nie, chwila. Patrzymy. Ona gdzieś tu musi być. Każdy nimi gra. I tam jest. Dobra. Nie, ona musi być gdzieś blisko, bo...
Ale ona mnie przechytrzyła ciągle tak. Dobra. Kolego, ty jeszcze nie wiesz, ale ty masz przerąbane. No walnij! Ła! Dobra. Pa. Dobra. Nie, po co ja się zrobiłem w giganta? Kurde, nie lubię tego. Nie, dobra, robię tak. Nie, szybko, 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 szybko. Uff. Dobrze. Dobra, robimy tak. Teraz nic nie widzi. Nie, też nic nie widzę. Jakby mam jakiś... Nie, szybko. Jeden, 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 kliknij jeden, kliknij jeden, kliknij jeden. Dobrze. Dobra. Robimy tak. Ła! Ej! W czym ja... Gdzie ja jestem? Nie. Dobra. To przez ciebie. Zdenerwowałaś mnie. Ła! Nie, nie. Zostawcie mnie. Dobrze. Dobra. A to jest OP, że ja sobie tak mogę nagle znikać. I nagle mi nic mi nie może zrobić? Nie. Dobrze. Dobra, nie. Idziemy tutaj i regenerujemy ten taki pasek, bo bez niego będzie ciężko. Ten gościu też jest nawet dobry. O kurde, dobra, idzie tam. Nie, dobra. Walka. Dobra. Elo. Siema, gigant. Szybko, walnij go. Walnij go. Walnij go. Dobrze. No i teraz ja... Ale w ogóle jak to wygląda, jak taki gigant umrze. Dobra, nie. Dobra, tak. To trzeba ciągle znikać i się nagle pojawiać. Nie, za chwilę to mi się skończy, no i będzie lipa. Dobra, robimy tak, żeby nic nie... Nie, on użyje tego ataku za chwilę. Dobra, tak, wiem, już mogę się zrobić. No, wiedziałem. Nie, zostawcie mnie. Szybko jeden. Albo nie, w sumie nie, oni mnie nie atakują. Nie, ja chcę go zabić, zostaw, ale dobra, zabiłeś go. O kurde, o kurde. Nie, kolego, za to, że go zabiłeś, ja go miałem zabić. Nie no, co on mi robi? O nie. Jeden, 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 jeden. Umarł. Dzięki ten, kto mnie zabił. Go zabił. Dobra. Nie, dobra, trzeba robić tak. I nie. Dobra, nie, on będzie uciekał. Nie, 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 nie. Ja się tak nie będę bawił. Dobra, gramy widzowie tymi postaciami, aż nie zginiemy. Chyba że to będzie trwało pół godziny, to nie. Dobra. O nie, za chwilę mi się skończy. Dobra.
O, moja szansa. Nie no, Bambiku. Dobra, nie. Jest niewidzialny. O! Dobra. Robię, widzowie. Aha. Chciałem zrobić starcie. O nie, utknąłem. Elo. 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 Dobra. Ej, w ogóle zauważyłem, że tak jak ciągle zmieniam, to... Dobra, AFK. Chyba AFK. Nie lubię tego, że ja nie mogę właśnie atakować. Dobra. Dobrze. Pyk. Pierwszy atak. Dobra. Nie. Dobra. Nara. No, nie, no kolego. Szanujmy się. Dobra, ja cię zabiję, jak ty mnie tak będziesz nosił. Nie. Palnij go. Dobrze. Palnij. Dobrze. Dobra, ja już umiem panować nad umiejętnością. Dobra, atak. Ciągle spam. Nie. Zostaw mnie. Nie, nie. Zabij mnie. <gasps> Żyję. Żyję. Nie wiem jak. Dobra, miałem tak mało HP. Dobra, za chwilę idziemy na atak, ale najpierw musimy trochę tego paska i HP. HP to potrzebujemy dużo. Dobra. Pójdziemy sobie tak. I za chwilę idziemy. Ktoś tam jest? Są, dobra. 3, 4. Let's go. Witam, witam. Kurde. Co powiecie? Co powiecie? No kurde, ja go miałem zabić. Ty... O nie, dobra, nie, ja nie chcę się z nim pojedynkować. Dobra, bijemy go. Łatwo? Nie, po co ja to zrobiłem? Dobrze. Dobra. A nie, to chyba... Jak on mnie zabił? Ja nawet nie patrzyłem na HP. Kurde, lipa. Dobra. Ale teraz gramy drugą, najlepszą postacią w grze. Jakby, no moim zdaniem, ale no raczej każdego, tylko ona zabijać nie umie. No ona ma takie tragiczne ataki, no. <laughs> Nie oszukujmy się, jakby nie miała tej niewidzialności, to by była jedna z najgorszych postaci. Ej, dobra. Tu ktoś musi być. Nie. O, hello. Dobra, o, hej, niewidzialna. Dobra, ej, ty. Koleżanko. Dobra. Nie, czemu to nie dosięga? Tak. No, widzę ciebie. O nie, dobra, też miała. Dobra, robimy tak, ale to i tak nic nie daje. Czemu ona mnie nie atakowała? No jest dziwne. Czy tam on, nie wiem. <laughs> Nie zrobię, jakby mam postać dziewczyny, no.
O, tam ktoś jest. Nie, za chwilę mi się coś skończy. Nie! Nie mogę się pokazać, o kurde. Dobra, za chwilę widzowie idziemy na tego. To będzie, on będzie miał takie wytyfy i wtedy użyję coś takiego i wtedy ja go popchnę. Dobra, chyba mi starczy. Leci tam. Nie, on odszedł tam, stamtąd. Już tam nie jest. Kurde. Dobra, nie, musimy regenerować i rzeczy. Dobra. Pyk. Dobra. Kto jest dobrym celem, którego mogę zrzucić? Kto jest na budynku? Nie ma nikogo na budynku. Dobra, tam jest. Szybko leć. Aha, no i wiadomo, zniknął akurat. O, nie no, każdy gra tą najlepszą postacią. No, właśnie tak jak mówię. Hej! No, jak mówię. Ona jest OP dlatego, bo ona unika. Jakby, bo ona może być niewidzialna. Z innych powodów, no to nie jest. Jakby, no. Ataki ma, no, tragiczne, no. Ma ataki. Dobra, teraz lecimy z najlepszym. I tutaj będziemy żyć długo. Tutaj już. Lecimy na grubo, będziemy żyć długo, ale rap. Dobrze. Ej, ja ciągle automatycznie klikam jedynkę, bo myślę, że... Dobra, tego nie było. Tego jakby... Widzowie, wy coś widzieliście? Bo ja nie. Jakby nie pamiętam dosłownie, jakby coś się działo, ale jakby tego nie było. Totalnie. Nie wiem, możecie napisać w komentarzach, o co chodzi. Kolego, no kurde, kolego. Kolego, jak chcecie złapać, no proszę, no złap siebie, no. Dawaj, wtedy nie będziesz taki szybki. No kurde, flash. Dobra, zrobimy, widzowie. My go wyprzedzimy. O kurde. Nie, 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 dobra. Idziemy tu? Kto tam jest? No, dobra, każdy gra tym najlepszym. Dobra, idziemy tutaj, ładujemy sobie manę. I potem idziemy. Hulk, nie idź do mnie. O, dobra, ten. No, widzicie? Widzowie, nim każdy gra. Dobra. Kogo ja mam? Dobra, go mam. Nie, kogo mam? Nie wiem. Nie, bitwa. Nie, nie! Nie chcę umrzeć. Ludzie, to jest Ej, ja miałem niewidzialną! Dobra. Ona tu jest. Na pewno to nie... Wiedziałem. Dobra, ona mnie widzowie śledzi. Lipa.
Na pewno ona gdzieś tu jest. W razie co to ciągle klikam jedynkę i będę ją trzymał. I nie ma jej. Dobra. Lecimy. Atak. Dobra. Ej, ta tarcza oddaje. Nie, nie, zostawcie mnie. Nie, nie, nie. Tarcza, 4. Nie. Ej, dobra, z tego wyniku, dosłownie, ej, tym najlepszym niby mi idzie najgorzej. Ja dwa razy już umarłem, gram jeszcze raz, tak, to oszukuję, ale no. No. Nie, kolego, nie uciekaj. Widziałem cię. O kurde. Chyba nie. Nie, widziałem tam. Musimy, widzowie, dołapać Flasha. To będzie takie fajne, że on wtedy będzie próbował biec, a coś mu nie wyjdzie. Co to? O nie, Loki. Jakby nie, w sumie Loki, jakby... On nie jest OP, ale nie aż tak. Dobra, no to zabierzemy go w takim razie. Ej! Dobra. Cześć. O kurde. Dobra, w razie co? O, no i co? I co? Próbujesz mi coś zrobić? Bo coś ci nie wychodzi. Dobrze. Tak. <laughs> Oła, nie, szybko, 4. Dobrze. Ktoś mnie trzyma, nie no, kolego, nie trzymaj mi. Dobra, nikt mnie nie goni. Na szczęście. Dobra, ta tarcza. Czemu mnie on bił? Przez tarczę? Nie no. Widzowie, każdy Magneto zabija mnie. Czyli też Magneto. Program Magneto. On ma na imię Magneto. Napiszcie w komentarzach, ile razy powiedziałem Magneto. Kolego. No nie. Dobra, nie uciekniesz mi. Dobra, próbuję mnie zgubić. Dobra, on idzie tutaj. Dobra, płyń tam sobie, płyń. Patrzymy tutaj, gdzie jest. Nie, gdzie on jest? Tu jest, dobra. Złapię cię. Nie, co? To Iron Man. Zabiłem go, ale... On umarł. Nie, dobra, ktoś do mnie leci. Nie, no czemu znowu wy, ludzie? Dobra, trzymam go. Nie, nie trzymam go. Zostaw mnie, tarcza. No. Ej, nie, dobra, te auta mogą mnie trochę bić.
Dobrze. Ej, kto? Co tu się dzieje? Ej, tu jest niewidzialna kobieta na stówę. Ja kogoś trzymałem, ale nie trzymałem ją. To dziwnie brzmi, ale <laughs> no tak. Jakby, że trzymałem nie go na pewno. No! Nie, on mnie trzymał. Nie, czemu ja nie mogłem tego użyć? Jakby pewnie nie mogłem, ale jestem za głupi na to. Nie, dobra, widzowie, ostatnia próba. <laughs> To jest niby najlepsza postać, nie wiem. Na pewno którejś z tych trzech to jest najlepsza postać. To jestem pewien, dobra. Bye bye. Nie, jeszcze żyjesz? Ej, kolego! Dużo ci się udało przeżyć. Nie umarłeś od razu, brawo, brawo. Patrzcie, widzowie. Nie, jakbym stanął, to by się udało. Dobra, nigdzie nie lecisz. Ej, ty! Ty próbujesz gdzieś lecieć? Gdzie pan próbuje lecieć? No ja wiedziałem, wiedziałem. Te niewidzialne, one są... No, widzicie. One mnie tak denerwują. Nie no, ale wiedziałem. Jakby na w sumie to było logiczne. Dobra, musimy widzowie ją jakoś zgubić, ona mnie śledzi. Widać cień. Widziałem jej cień, dobra. Jakby nie, w sumie to... To był chyba mój cień. Nie, dobra. Patrzcie. O! Nie, nie uciekasz. Nie uciekniesz mi. Ja cię zabijam. Nie! Nie uciek... Nie. Nie, no. Nie, dobra, ja mam dość. Ona tu jest. Wiedziałem. Nie, tarcza. Kurde, nie, dobra, widzowie. Mam dość. Ja mam dość. Ona mi jeszcze kręci. Dobra, nie. Widzowie, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem na tym kanale, żeby żaden film was nie ominął. Wchodźcie do klubu dla widzów Tymplek Sigmy. No i nie wiem, te trzy postacie są w sumie najlepsze. No i co, no na łyra.